Hoş geldiniz. Lütfen el bagajlarınızı başüstü dolaplarına veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz.
I could be there, I could be in your heart. I could be strong, I could be strong for you. I could see go, I can't see where to start. I could be anything you want me to. I was a stranger when you took me in. I was forever in your arms so thin. You could be sad, it could be said and done. I would be there, I'd keep on holding on.
Wygląda na to, że mama też już wylądowała w Antalii. Zaraz się spotkamy, czekamy na nią.
Wszystko dobrze, lot był spokojny, nawet lądowanie spokojne.
<laughs> Jesteśmy! Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Witam Was dzisiaj w tym w sumie świątecznym vlogu. Kończy się Ramadan i będziemy mieć teraz trzydniowe święta Ramazan Bayramı. Ale zanim przejdę do rzeczy, opowiem Wam trochę o tych świętach, to chciałabym Wam wspomnieć szybko, gdzie w ogóle jesteśmy, jak się tutaj znaleźliśmy, bo widzieliście kilka urywków z podróży, ale za dużo nie mówiłam, za dużo nie nagrywałam. Więc słuchajcie, w zeszłym roku z wiadomych względów nie mogliśmy spędzić tych świąt tak jak należy. Byliśmy zamknięci w domu, więc w tym roku postanowiliśmy zorganizować to wszystko porządnie i spędzić święta w pełnym gronie, więc um, przylecieliśmy do Burdur, do rodzinnego miasta Nuriego, żeby spędzić te święta oczywiście z Nuriego rodziną. E, czyli przylecieliśmy dzisiaj z Van do Antalii i do Antalii przyleciała też dzisiaj z Poznania moja mama.
Co zresztą widzieliście, nasze przywitanie na lotnisku. No niestety nie zgrały się te samoloty tak, żeby lądowały mniej więcej w tej samej godzinie. Dosyć na mamę czekaliśmy, ale w końcu się doczekaliśmy, wszystko się udało. No i dotarliśmy do Burdur. Jesteśmy teraz właśnie u Nuriego w rodzinnym domu. Jest już bardzo późno, ale <laughs> stwierdziłam, że wezmę kamerę do ręki, nagram dla Was ten wstęp, bo od jutra będzie się tyle działo, że <laughs> mogę nie mieć czasu na taką pogadankę. Słuchajcie, um, Ramazan Bayramı, czy też po turecku inna nazwa Şeker Bayramı, to są chyba moje ulubione święta. To są słodkie święta, tak jak nazwa Şeker Bayramı wskazuje. Święta cukru, święta słodyczy, święta cukierków. Właśnie dzieci dostają cukierki, je się bardzo dużo baklawy. Także naprawdę są to takie pyszne święta po całym miesiącu postu w Ramadanie. Bardzo przyjemne. No jest kilka, myślę, ciekawych tradycji, które warto Wam pokazać. Nie chciałabym tych świąt spędzać z kamerą. Nie chciałabym też za bardzo nagrywać członków rodziny, no żeby po prostu chronić ich prywatność. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, uszanujecie. Ale no coś tam postaram się dla Was nagrać, gdzieś tam przemycić jakieś klipy i, i jak będzie coś właśnie ciekawego Wam opowiedzieć. Jutro jest pierwszego maja, niedziela. Jutro jest ostatni dzień Ramadanu, jeszcze ostatni dzień właśnie takich przygotowań do świąt. Na pewno jeszcze będziemy robić ostatnie zakupy, a w poniedziałek drugiego maja zaczynają się właśnie święta. Także zobaczymy, co tam uda mi się nagrać. Yy, widzimy się jutro. A teraz odkładam kamerę i kładę się spać, bo jestem bardzo zmęczona po całym tym dniu podróży. Dużo emocji. No dobrze, no to widzimy się jutro, ale dla Was to w sumie za chwilę. A na razie mówię dobranoc. Mimo że jest niedziela i zazwyczaj w Burdur bazar odbywa się we wtorki, to dzisiaj właśnie jesteśmy na bazarze, dlatego że jutro zaczynają się święta. We wtorek bazaru nie będzie. Ludzie przed świętami chcą sobie zrobić jeszcze zakupy. Dlatego tak właśnie jest. I my też na bazar przyszliśmy kupić parę sezonowych rzeczy, więc pomyślałam, że przy okazji Wam pokażę, co na wiosnę warto na tureckim bazarze spróbować. Chodźmy.
To jest czala, czyli takie świeże migdały. Bardzo popularna przekąska w Turcji. Je się to maczane w soli. To jest muszmula. Trochę jak śliwka, trochę jak jabłko, takie wszystko mieszane razem. One wyglądają może niezbyt zachęcająco, jakby były poobijane, ale są bardzo dobre, bardzo smaczne. Jak będziecie w tym czasie w Turcji, na pewno próbujcie muszmulę. A tutaj mamy, zobaczcie, takie śliwki zielone. No i faktycznie to jest zielona, niedojrzała śliwka. Znowu kwaśna, popularna przekąska w Turcji. Znowu maczane w soli. Bardzo lubią Turcy te śliwki jeść. I co?
Może być trochę kwaśne.
Jaki to smak?
Kwaśne, nie?
Nie? <laughs> No mówiłam, że kwaśne.
To tak se je. A jeszcze solą.
<laughs>
Mm, to twarde jest.
No twarde, bo to jest niedojrzały migdał.
No, tak se je.
<laughs>
Ale tak se je.
Ale kwaśne.
No.
Mm.
Zostańmy przy muszmuli.
To już jadłam, to jest zdecydowanie dobre.
<laughs> Truskawki z burdur. Dobre?
Bardzo słodka. Pyszna.
Ile?
otuz liralık yok veriyorum. İyi mi?
Tamam, olsun.
Sen de otuz lira mı?
<laughs>
Ha, Mersin diyelim yani bizim. Anamur Bozcaası.
Już powoli się zaczyna sezon na arbuzy, chociaż te są jeszcze nie tureckie, tylko przywożone z Iranu. Na tureckie jeszcze trzeba poczekać. Chyba jeszcze nie będziemy kupować, bo jeszcze za wcześnie.
İran değil mi bunlar?
Ne kadar?
on yediymiş.
On jedy, siedemnaście za kilo. Jeszcze chyba poczekamy. Jak Bayram, to oczywiście też baklawa. Przyszliśmy do cukierni, zobaczymy, co tutaj mają, coś na pewno wybierzemy. Mm. Jedną z tradycji w Turcji na święta jest odwiedzanie zmarłych krewnych na cmentarzu. Jak widzicie, mam ubraną chustę, dlatego że na cmentarzu, tak samo jak i w meczecie, wypada, żeby kobiety miały zasłoniętą głowę. To gdybyście chcieli kiedyś na cmentarz zajrzeć, to pamiętajcie o tym.
I dzisiaj właśnie pokażę Wam kilka tradycji, które są inne niż w Polsce, jeżeli chodzi właśnie o odwiedzanie krewnych zmarłych. Cmentarze zawsze są bardzo zielone, wyglądają dosłownie jak las, dlatego że zawsze kiedy chowa się jakąś osobę, to przy jego grobie wsadza się nowe drzewo, więc można też potem poznać, gdzie są nowe groby, a gdzie stare. Tutaj jesteśmy akurat w starej części cmentarza, dlatego też to tak trochę wygląda, że te groby nie są za bardzo zadbane. W Turcji raczej nie ma takiej tradycji, żeby odwiedzać cmentarze na tyle często, jak my robimy to w Polsce, a już na pewno nie ma tradycji zapalania na grobach zniczy czy świeczek. Pamiętam, że jak kiedyś koleżanki Turczynki były na Erasmusie w Polsce i zobaczyły przed wszystkimi świętymi znicze w markecie, to chciały sobie taki znicz kupić do pokoju, bo myślały, że są to świece dekoracyjne, że tutaj takiej tradycji nie ma. No i też nie ma takiej tradycji przynoszenia kwiatów. No zazwyczaj te groby jednak wyglądają tak dość prosto i smutno, chociaż zdarza się też, że wsadzają ludzie kwiaty, ale wtedy nie są one tak przynoszone w doniczkach czy w wazonach, ale po prostu są wsadzone w ziemi. Tutaj na przykład są wsadzone kwiaty. Babcia zawsze zostawia na grobach kaszę bulgur i cukierki. Kaszę bulgur dla ptaków, po to, żeby przylatywały, miały co sobie podziubać i żeby tym sposobem odwiedzały też tych zmarłych. A cukierki podobno dla dzieci, które też te groby odwiedzą, żeby mogły sobie wziąć i zjeść, ale no nie wiem, zawsze trochę dziwna jest dla mnie ta tradycja. Nie wiem, czy jako dziecko bym wzięła cukierka z, z grobu i zjadła, no ale <laughs> taka tradycja. Zobaczcie, tutaj jest coś ciekawego. Spójrzcie na te daty. Wygląda, jakby ta osoba bardzo długo żyła. Jakby się urodziła w tysiąc trzysta dziewiętnastym, a zmarła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. No nie było tak, więc skąd takie daty? Te daty wynikają z tego, że kiedyś w Turcji używany był kalendarz islamski. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Atatürk zmienił w Turcji, e, kalendarz na kalendarz gregoriański, z którego my też korzystamy. E, dlatego jeżeli dana osoba urodziła się przed zmianą kalendarza, a zmarła po, no to często właśnie ma wpisaną datę urodzenia jeszcze zgodnie z kalendarzem islamskim, a datę śmierci już zgodnie z kalendarzem gregoriańskim. I, i stąd właśnie coś takiego. Myślę, że może to być dla Was ciekawe.
No i słuchajcie, tak nam zleciał pierwszy dzień świąt, że już w sumie mamy wieczór, a ja prawie nic dla Was nie nagrałam. Widzieliście, że byliśmy rano na cmentarzu, a później po cmentarzu. Najpierw się zeszli goście, a później my byliśmy w gościach. No i oczywiście takich spotkań nie chciałam nagrywać, ale chciałam Wam pokazać dwie ciekawe tradycje. E, więc no, no wybaczcie, że jest to wieczorem, może być kiepskie światło, ale zaprezentujemy Wam teraz, skoro jest mama, to na mamie. <laughs> Dwie ciekawe tradycje, już Wam pokazuję i opowiadam, o co chodzi. Pierwsza z tradycji, najpierw kolonia, woda kolońska na ręce, a później częstowanie cukierkami. <laughs>
Teşekkür ederim.
Kolejna tradycja, całowanie ręki, przykładanie do czoła przez młodszych starszym. No i składanie życzeń.
Jeszcze raz.
<laughs> Mama przytuliła trzy razy po polsku, no a potem należą się pieniążki. <laughs> I co? Jak lecą święta?
Herbatę pijemy.
Hmm?
Baklava zjemy, börek zjemy non stop.
No właśnie. I cukierki. I tak to leci, więc chyba będziemy po prostu kończyć i dalej będziemy jeść.
Tak.
Taki jest plan. Słuchajcie, jak będziecie to oglądać, to już chyba będzie tydzień po świętach, ale i tak życzymy jeszcze wesołych świąt. I bajramlar.
İyi bayramlar.
I do zobaczenia za tydzień w kolejnym filmie, mam nadzieję. Görüşürüz.
Bywajcie.